Dzień dobry wszystkim, witajcie. Słuchajcie, chciałbym Wam dzisiaj pokazać, być może ktoś z Was potrzebuje taką informację, jak zdjąć boczek drzwi kierowcy w samochodzie Audi Q pięć dwa tysiące dwudziesty rok. Zapraszam. Możecie zapytać, a na cholerę ty chcesz w nowym samochodzie o przebiegu trzydzieści tysięcy kilometrów ściągać boczek? Ano chodzi o to, że ten samochód wyposażony jest w bezkluczykowy dostęp, czyli zamykasz sobie samochód, kładziesz sobie kluczyki do kieszeni, podchodzisz i tą to oto rękę wkładasz na przykład do klamki drzwi tylnych i samochód ci się otwiera. Również możesz zamknąć. Ale niestety w drzwiach kierowcy, zobaczcie, wkładasz rękę i dotyk nie działa. W związku z tym, e, pierwsze co zrobiłem, to zapiąłem komputer, zweryfikowałem błędy i komputer V C D S pokazuje, że jest przerwany obwód. W związku z tym pierwsza myśl, jaka przyszła mi do głowy, to zdemontowanie tutaj tej oto rączki, ponieważ pod spodem, jak zdemontujecie tą białą nakładkę, macie czujnik. Czujniki są takie same w drzwiach przednich, e, i tylnych, ale po stronie lewej są dwa czujniki takie same, a po stronie prawej są inne czujniki, które mają inne numery. W związku z tym podmieniłem te czujniki miejscami, czyli tylny czujnik podpiąłem do przodu, przód do tyłu, skasowałem błąd. Niestety nadal drzwi się nie otwierają. W związku z tym zamówiłem taki oto moduł, bo nie ukrywam, że już te drzwi rozbierałem, żeby zobaczyć, jaki to moduł jest. E, oczywiście, że zweryfikowałem odpowiednio wcześniej też, e, czy może kabel jest gdzieś wypięty, może wtyczka, bo mówię, no przecież nowy samochód przebiegu raptem trzydzieści tysięcy kilometrów, no bez przesady, tak? W każdym razie zweryfikowałem wszystko, się okazuje, że najprawdopodobniej uszkodzony jest właśnie moduł. Kupiłem taki moduł używany na Allegro, kosztował czterysta złotych. W danej chwili pomysł mam taki, żeby rozebrać to wszystko ponownie, podmienić moduł i zobaczyć, czy wszystko to zacznie działać, czy też nie. Przednie boczki w tym samochodzie ściąga się bardzo prosto. Pierwsze co musicie zrobić, zdemontować sobie tą oto listwę ozdobną. W tym celu klamkę otwieracie sobie na maksa. I tutaj widzicie, o tam na końcu macie taki, taką właśnie szparę. W danej chwili zaznaczę Wam to strzałeczką. W tą szparę wkładacie takie oto urządzonko. W ten sposób podhaczacie. Tutaj sobie odciągacie do siebie i musicie tą listwę wyjechać w tą stronę. Już Wam pokazuję. No i zobaczcie, listwa jest zdemontowana, czyli ona tutaj ma taki zaczep na końcu. Musicie ją włożyć tak i zrobić tak. Cyk, przesunąć i wcisnąć. Czyli wyciągacie ją do siebie i w prawo. I to wszystko. Listewka ładnie wychodzi, nic nie jest połamane. I to jest pierwszy krok. Drugim krokiem jest zdemontowanie tej tutaj nakładki, rączki. Tu od spodu będziecie widzieć taką szparkę. W tą szparkę wkładacie sobie płaski śrubokręt i podhaczacie na siebie.
Po tym jak sobie zdemontowaliście tą nakładkę, odkładacie ją sobie na bok. I co? Mamy Torx. Raz, dwa, trzy i cztery. I to właściwie tyle. Te cztery Torxy wykręcacie, po czym plastikową szpatułką tutaj macie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, bodajże osiem. Podhaczacie i cały boczek Wam idzie bez problemu do góry. Dobrze byłoby sobie zjechać szybą w dół, żebyście mieli po prostu lepszy dostęp. No i boczek trzyma Wam się na czterech takich torksach, które wykręcacie sobie kluczem Torx T dwadzieścia pięć. Ja już mam to wszystko wykręcone. W danej chwili szpatułeczką sobie podważę tutaj boczki elegancko, żeby móc go ładnie ten boczek zdjąć. Gdy już macie boczek poluzowany, ciągniecie go sobie do góry. Pamiętajcie jednak, że od góry boczek połączony jest z klamką, taką lineczką. Zobaczcie. Nie wiem, czy mi się to uda zrobić jedną ręką. O, widzicie? Tu w tym miejscu. Musicie ten plasticzek sobie odpiąć i tutaj macie taki bolczyk. Musicie go stąd wyjąć i boczek macie wolny. Ale boczek jeszcze trzyma tutaj ta złączka, więc tą złączkę musicie po prostu odłączyć. Mega wszystko proste. No i to wszystko. Tu macie tą lineczkę. Na końcu widzicie taki plasticzek. Warto go nie zgubić, bo on ładnie wchodzi nam do klamki. Do klamki tutaj w tym miejscu. O tutaj. Widzicie? I tu się po prostu ta lineczka klinuje. Zwróćcie uwagę na to, że boczek to jest cały kompletny element, który łączy się z drzwiami tutaj tylko tą kostką, jak również tą lineczką. Macie dostęp od środka do włączników, do podświetlenia, do tej tutaj listwy, która świeci, do podświetlenia. Zobaczcie, nóg, tutaj przestrzeni wokół progów. Macie dostęp do przycisków, do włączników, do wszystkich rzeczy. Co jest ciekawe, to fakt, że boczek ten pozbawiony jest takich klasycznych spinek, jakie pamiętamy z samochodów. Powiedzmy takie białe spinki, czy tam niebieskie, czy czerwone o różnej twardości. Tutaj mamy te spineczki, nie wiem czy wyjmę. Te spineczki wyglądają w ten sposób, także no może dlatego, że samochód jest nowym autem, to wszystko bardzo ładnie się powypinało. Idziemy sobie tutaj. Z tej strony macie dostęp. Zobaczcie, tutaj przy drzwiach macie takie bolce i to właśnie te bolce wchodzą nam w tamte elementy w boczku. Macie dostęp do głośnika, możecie go sobie wyjąć, wymienić na inny. Tutaj macie silniczek napędu szyby, no i ten nasz tutaj moduł, który próbowałem sprawdzić i w danej chwili podmienię sobie ten moduł, zobaczę, czy wszystko będzie działać. Tutaj macie taką plastikową wstawkę. Ta wstawka bez problemu się wyciąga. Jak ją wyciągniecie, będziecie mieli dostęp do klamki wewnętrznej i do wszystkich kabli, które są w środku drzwi.
Dzięki temu okienku rewizyjnemu możecie sobie takie drzwi bardzo ładnie w środku wygłuszyć matami na przykład, ponieważ te drzwi w środku są po prostu blaszane. Powiem Wam jeszcze jedno. Gdybyście chcieli sobie odkręcić głośnik, macie raz, macie dwa, trzy, cztery śruby. Odkręcacie, to możecie sobie wyjąć, wykleić sobie drzwi w środku na przykład matami i wyciszyć sobie te drzwi. Bardzo fajnie się to robi, przestrzeni jest dużo, prosto, bez żadnego problemu. Jeżeli byście chcieli na przykład tak jak ja wymienić moduł, ja już jestem niestety e, po negatywnych testach, ponieważ podmieniłem sobie moduł i okazuje się, że w moim przypadku niestety mój moduł jest sprawny, ponieważ podmieniłem moduł, a nadal nie działa, e, nadal nie działa dotykowe zamykanie, w związku z tym najprawdopodobniej mam uszkodzoną wiązkę. Więc moduł odsyłam, bo tak się z klientem umówiłem i najprawdopodobniej wymienię wiązkę. Tu akurat fajnie, bo mam jej numer, w związku z tym zamówię sobie taką samą wiązkę. Jeżeli byście chcieli na przykład zdjąć ten moduł, no to jak widzieliście, tutaj czerwone wtyczki wypinacie, naciskacie sobie tutaj z boczku. Wiecie, ciężko to jedną ręką robić. Raz. I tutaj macie, no wychodź, dwa. A tą wtyczkę macie tutaj z tej strony. Tutaj się naciska i wychodzi. Jeżeli byście chcieli ten moduł wyjąć, to wyjmuje się go bardzo prosto. Wystarczy tutaj sobie przycisnąć i zobaczcie, hop. I to jest coś takiego. On ma tutaj takie, że on wchodzi tak i tak. No w moim przypadku niestety ten moduł odsyłam z powrotem do, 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 do sprzedawcy na Allegro z wielkimi podziękowaniami, że udostępnił mi ten moduł, ale w moim przypadku niestety to nie pomogło. Jeszcze sobie tylko sprawdzę, być może ta wtyczka ma gdzieś tutaj luz. Spróbuję ją wypiąć, wpiąć ponownie, raz jeszcze wszystko pokasować, zobaczyć, czy zadziała. Jeżeli nie zadziała, to w moim przypadku mam wiązkę do wymiany, ponieważ czujniki mam sprawne i moduł mam sprawny. No i cóż, całą resztę montujecie w odwrotnej kolejności tak naprawdę, czyli film był tak naprawdę o boczku drzwiowym, czyli musicie sobie szybą zjechać na dół, bo jest po prostu wygodniej. Wkładacie sobie ten boczek tutaj w górną prowadnicę, wkładacie sobie ten element plastikowy w klamkę. Zwróćcie uwagę na to, żeby nic tutaj nie wypadło, żeby te plasticzki wszystkie siadły tam, gdzie mają siąść w swoje miejsca. Popodłączajcie sobie wszystkie wtyczki. No i tyle. I celujecie boczkiem w taki sposób, żeby siadły tutaj ładnie te wszystkie zatrzaski w swoje miejsca. Śruby dokręcajcie z głową. Macie tylko raz, dwa, trzy, cztery sztuki. Nie przeciągnijcie gwintów, bo jeśli przeciągniecie gwinty, czyli dokręcicie zbyt mocno, no to wtedy ten boczek będzie po prostu się telepał, będzie wpadał w rezonans. Podczas grania muzyki czy przejeżdżania po nierównościach będzie to wyglądać do kitu. No, także dociągacie sobie z głową i właściwie to wszystko. Jeden z prostszych tutaj tematów do zrobienia.
Składamy wszystko w odwrotnej kolejności. Klameczkę sobie podpięliśmy, włącznik sobie podpięliśmy. Zanim to wszystko sobie już dociśniecie, możecie włączyć sobie zapłon na przykład. Tak, kluczyk tylko mam w kieszeni. Włączamy zapłon i sprawdzamy, czy wszystko działa. Działa. Możecie sobie samochód zamknąć na przykład i otworzyć z klamki. O, pyk, klamka się otwiera. No i jak macie wszystko zweryfikowane mniej więcej, to zobaczcie, tutaj sobie na górę kładziecie boczek i równiutko sobie celujecie tutaj w te bolczyki. I patrzcie, o, wystarczy tylko lekko hop, hop i w ten sposób podopychać sobie całą resztę, a potem wkręcić raz, dwa, trzy, cztery śruby, założyć nakładki i potem macie. Listwa górna już włożona i zobaczcie, została ostatnia. Tu równiutko wszystko i buch. No. Wycieramy po sobie i robota skończona. Jeśli Ci w jakiś sposób pomogłem, postaw lajka, napisz komentarz, zasubskrybuj mój kanał i wszystkiego dobrego. Cześć!